Pani Halina wraz z córką Weroniką i jej chłopakiem Darkiem wracali do domu. Tego dnia wybrali się na od dawna planowane zakupy. Młodzi za kilka tygodni mieli powiedzieć sobie sakramentalne tak, a tłum gości miał wiwatować na cześć nowych członków rodziny. Droga do domu zajmowała im znacznie więcej czasu niż normalnie. Za oknami samochodu wiał porywisty wiatr, a do tego wszystkiego ulewa ograniczała pole widzenia. Za kierownicą samochodu siedziała mama Weroniki. Jechała powoli, ale jak zaznaczała, lepiej dojechać do domu kilka chwil później, niż doprowadzić do niebezpiecznej sytuacji na drodze. I choć w tych słowach była sama racja, to jednak ta chwila później miała dziś ogromne znaczenie. Witajcie, ja mam na imię Łukasz i zapraszam Was na kolejny podcast na kanale Kryminalnym. Dzisiejsza historia będzie bardzo wzruszająca. Pokażę, jak bardzo człowiek potrafi się zmienić, gdy opęta go zazdrość i chęć zdobycia czegoś, co i tak nie należało do niego. Przy okazji chciałbym poinformować Was, że na YouTube jest już dostępny mój drugi kanał. Premierowy odcinek pojawi się na nim jutro, czyli w poniedziałek o godzinie 18, ale już teraz zachęcam Was do jego wysłuchania. Będą tam historie z dreszczykiem, pełne emocji, zwrotów akcji i zaskakujących finałów. Pierwszy odcinek to historia brata słuchaczki kanału kryminalnego. Posłuchajcie, jak łatwo można pomylić się co do drugiego człowieka, a przy tym wpaść w niewiarygodne kłopoty. Jeżeli jesteście zainteresowani nowym kanałem, możecie zasubskrybować go już teraz i oczekiwać na premierowy podcast. Link do nowego kanału znajdziecie w opisie tego filmu oraz w podpiętym komentarzu.
Pani Halina wraz z córką Weroniką i mężem Stanisławem mieszkała w niewielkiej wsi położonej w województwie dolnośląskim niedaleko Jeleniej Góry. Na co dzień pracowała w jednym z lokalnych biur rachunkowych i szczerze przyznawała, że uwielbia swoją pracę. Od zawsze była dobra z matematyki i wszelkich obliczeń. Gdyby mogła cofnąć czas, zostałaby nauczycielem tego przedmiotu. Ale jak wielokrotnie mówiła swoim bliskim, opatrzność miała na nią zupełnie inny plan. Pan Staszek przez całe życie pracował jako budowlaniec. Nigdy nie zdecydował się na własną firmę, ale w tej, w której był zatrudniony, miał poważanie i uznawany był za prawdziwego fachowca w swoim fachu. Jego wizytówką był ich własny dom. Wybudował go praktycznie własnymi rękoma i cieszył się, gdy inni zachwalali rozwiązania, jakie zastosował. Niestety kilka lat później w rodzinie wydarzyła się ogromna tragedia. Syn państwa Z uległ wypadkowi samochodowemu. Na prostej drodze jadący z naprzeciwka kierowca zjechał nagle na przeciwległy pas ruchu wprost pod nadjeżdżający samochód Wiktora. Pomimo szybkiej reakcji służb ratunkowych i kilku operacjach, życia młodego człowieka nie udało się uratować. Później nadszedł czas pogrzebu i żałoby. Pan Stanisław nie mógł wybaczyć sobie tego, co się stało. Tego dnia rano pokłócił się z synem, że tamten nic nie robi i nie pomaga w obowiązkach. Zdenerwowany syn wsiadł do samochodu i pojechał do miasta, aby przywieźć zakupy z listy przygotowanej przez mamę. Wypadek wydarzył się, gdy wracał już do domu. Stanisław obwiniał się o to. Twierdził, że gdyby tego dnia nie zwrócił uwagi synowi, ten zostałby w domu i żył nadal. Ta sytuacja sprawiła, że mężczyzna zaczął podupadać na zdrowiu. Najpierw przez długie miesiące odbudowywał się psychicznie, a gdy już stanął na nogi, nadeszła choroba. Nowotwór był kolejnym ciosem dla tej rodziny. Dopiero co pochowali syna, a teraz wisiało nad nimi widmo kolejnego dramatu. Pan Stanisław postanowił, że tak łatwo się nie podda. Ponoć moc człowieka jest w jego głowie, a on miał ją całe życie na karku. Nie mógł się załamać i czekać na pogorszenie stanu zdrowia. Postanowił, że zrobi wszystko, aby wyzdrowieć. I tak też się stało. Operacja przebiegła pomyślnie, a nowotwór okazał się niezłośliwy. Jednak po tych przejściach Stanisław nie wrócił już do pracy.
Nie był już tak sprawny jak wcześniej, a w dodatku w wieku 63 lat szykował się już do emerytury. Dlatego wywalczył rentę i zaopiekował się domem. Jak wspomniałem, mieli córkę Weronikę. 2 lata młodsza od Wiktora, była ich oczkiem w głowie. Mieli tylko ją i gdyby coś się wydarzyło, nie przeżyliby tego ciosu. Na szczęście Weronika była bardzo odpowiedzialna. Nigdy nie sprawiała problemów i szybko stała się prawą ręką swojej mamy. Pomagała jej w domu, zwierzała się mamie ze wszystkich problemów i rozterek. To mama była pierwszą osobą, której powiedziała, że jest szczerze zakochana. Starała się ukryć to przed ojcem, bo uważała, że ten nie będzie zachwycony z faktu pojawienia się obcego mężczyzny w jej życiu. Ale Darek O. szybko dał się poznać jako uczciwy i odpowiedzialny chłopak. Być może przypominał im Wiktora, który był jego rówieśnikiem. W każdym razie Darek został przyjęty z otwartymi ramionami. Pomagał w domu, starał się spędzać jak najwięcej czasu z ukochaną. Po roku znajomości postanowili się pobrać. Rodzina była zachwycona planami młodych. Przez ten rok rodzice Weroniki i Darka zdążyli się zaprzyjaźnić i na długo przed datą ślubu traktowali się jak rodzina. Takie wydarzenia jak święta, urodziny i imprezy okolicznościowe organizowali wspólnie. To pomagało przyszłym małżonkom w planowaniu wspólnego życia. Data ślubu została zaplanowana na 26 maja 2012 roku. Nie była to przypadkowa data, tego dnia w Polsce przypada Dzień Matki. Czy można dać rodzicom lepszy prezent w dniu ich święta? Weronika była podekscytowana, gdy udało się zarezerwować termin właśnie na ten dzień. To miała być najlepsza sobota w jej życiu. Przygotowania do ślubu ruszyły pełną parą. W dniu tych wydarzeń Weronika i Darek musieli pojechać do miasta. Wypadło im kilka spraw organizacyjnych, z którymi nie chcieli zwlekać. Przy okazji pani Halina postanowiła zabrać się z córką i przyszłym zięciem. Starała się namówić męża Stanisława, aby pojechał z nimi do miasta, a przy tej okazji zjedzą wspólnie obiad i spędzą czas w inny sposób niż zazwyczaj. Mężczyzna jednak odmówił. Od jakiegoś czasu rzadko wychodził z domu, a więc kilkugodzinny wypad tym bardziej go nie interesował.
Była godzina około 22, gdy pani Halina zaparkowała swój samochód pod domem. Darek został w mieście, a Weronika w towarzystwie mamy planowały listę spraw do realizacji. Kobiety, śmiejąc się i żartując, wyjęły z bagażnika zakupy i ruszyły w stronę domu. Ich uwagę przykuł fakt, że frontowe drzwi są otwarte, choć na dworze nie było aż tak ciepło. W dodatku kilka minut wcześniej przestało padać, a niewielka wiata nie chroniła mieszkania przed deszczem. W oknach nie było widać zaświeconych świateł, co jeszcze bardziej zaniepokoiło obie kobiety. Stanisław nigdzie by się nie ruszył z domu. Nie mieli drugiego samochodu, a na nogach nie doszedłby nawet do skraju lasu, a co dopiero do miasta. Weronika weszła na korytarz i zaświeciła światło. Halina stanęła za nią i złapała się za głowę z przerażenia. Schody prowadzące na piętro domu były poplamione krwią. Znajdowały się na nich porozrzucane ubrania, jakieś dokumenty i porcelanowe talerze, które wcześniej wisiały nad schodami na ścianie jako ozdoba. Kobiety powoli ruszyły w głąb domu. Być może Stanisław gdzieś wyszedł i w tym czasie doszło do włamania lub schował się przed włamywaczami. Nie chciały dopuścić do siebie myśli, że mogło mu się coś stać. Najpierw ruszyły w stronę kuchni i jadalni. Oba te pomieszczenia były całkowicie splądrowane. Nie było w nich jednak śladów krwi, ale ewidentnie ktoś czegoś szukał. Podobnie było w pokoju dla gości. Tam też wszystkie rzeczy były porozrzucane i połamane. Z szuflad i szafy wyrzucono wszystkie ubrania, które teraz walały się po podłodze. Ślady krwi zaczęły się od trzeciego stopnia schodów, im wyżej, tym było ich więcej. Przestraszona Weronika wyjęła telefon i zadzwoniła do swojego narzeczonego. Powiedziała mu, co zastała w domu i poprosiła, żeby ten jak najszybciej przyjechał. Darek poprosił, aby wezwała policję i nie wchodziła na górę. Jeżeli jest tam sprawca, może je zaatakować, więc lepiej ukryć się w bezpiecznym miejscu i czekać na pomoc. Pani Halina zadzwoniła na policję. Do czasu przyjazdu służb obie zamknęły się w samochodzie. Zdawały sobie sprawę, że jeżeli ktoś jest w domu, nie dadzą mu rady. Niedługo później na podwórko przyjechał patrol policji. Niebieskie światła rozświetlały okolice, co zwróciło uwagę sąsiadów. Niektórzy zaciekawieni tym, co się dzieje, przyszli pod dom państwa Z. Na miejsce przyjechał też Darek.
Dwóch policjantów weszło do wnętrza domu. Najpierw sprawdzili pomieszczenia na dole, a następnie z bronią w dłoni ruszyli na piętro. To tam, w pokoju Weroniki, znaleźli ciało Stanisława. Od tej pory dom ten stał się miejscem zbrodni. Grupa dochodzeniowo-śledcza, komendant lokalnej policji i prokurator zjawili się na miejscu. Doszło do potwornego przestępstwa i należało schwytać sprawcę, ustalić motyw działania i przedmioty, które zostały skradzione. Każda informacja mogła być istotna. Może sąsiedzi coś widzieli i będą mogli pomóc w śledztwie. Technik kryminalistyki pracował do białego rana. W domu znajdowało się wiele śladów, które trzeba było przeanalizować. Ślady krwi należały do denata, ale sprawca równie dobrze mógł się zranić i pozostawić swój ślad genetyczny. Ważnym dowodem był odcisk protektora buta ujawniony na podwórku. Sprawcy, bo było ich co najmniej trzech, dostali się na teren domu przez bramę wychodzącą na pole. Przeszli przez błotnisty teren i weszli do domu drzwiami frontowymi. Te same ślady znajdowały się w mieszkaniu. Według przyjętej wersji wydarzeń sprawcy zaatakowali Stanisława na piętrze. Zapewne nie zamknął drzwi na klucz, wiedząc, że niebawem wróci córka i żona. Sprawcy weszli do domu, obezwładnili go i pobili. Zapewne stąd ślady krwi na schodach. Później zaprowadzili go na górę i chcieli zmusić do wskazania tego, czego szukali. Na koniec odebrali 63-latkowi życie, zadając mu ranę kłutą w serce. W materiale dowodowym znalazły się odlewy odcisków butów, ale też wymazy krwi oraz odciski palców. Wszystkie te ślady trafiły do laboratorium. Detektywi analizujący miejsce zbrodni uznali, że użycie psa tropiącego może wskazać drogę odejścia sprawców. Przecież chodziło o poważne przestępstwo i należało wykorzystać wszystkie dostępne sposoby. Pies, który wkrótce pojawił się na miejscu, podjął trop. Z mieszkania udał się w stronę furtki zgodnie ze śladami butów. Za ogrodzeniem odszedł kilkanaście metrów w głąb lasu i zawrócił. Doszedł do ogrodzenia i ruszył wzdłuż niego aż do bramy głównej.
Policja uznała, że skoro w tym miejscu przez północy przebywała grupa kilkunastu osób chcących dowiedzieć się, co się wydarzyło, ślad zapachowy został zatarty. W dodatku sprawy nie ułatwiał padający przez całą noc deszcz. Jak udało się ustalić funkcjonariuszom, sprawcy zabrali z domu telefon komórkowy Stanisława, jego portfel z dokumentami i pieniądze oraz puszkę, do której pani Halina wrzucała drobne monety. Ogólnie gotówki nie było więcej niż 100 zł, a wartość telefonu oszacowano na nie więcej niż 300 zł. Poza tym nie zginęło nic, choć sprawcy, nie wiedzieć czemu, zaczęli niszczyć wartościowe przedmioty, takie jak radio, telewizor czy komputer. Jasnym stało się, że nie mogli być to przyjezdni. Nikt obcy nie napadłby na dom, którego wcześniej nie zweryfikowano. Na ogół złodzieje obserwują posiadłość, poznają zwyczaje mieszkańców i atakują w odpowiednim momencie. Kradną wartościowe rzeczy i znikają. Ten przypadek był zupełnie inny. Sprawcy wiedzieli, którędy wejść na teren i jak dostać się do domu. Musieli znać ten obiekt, bo furtka była dobrze ukryta i wpisywała się w całokształt ogrodzenia. Dla obcego zapewne nie rzuciłaby się w oczy, a ze śladów wynikało, że sprawcy pewnie podeszli dokładnie w to miejsce. Jedyna nadzieja była w sąsiadach. Być może ktoś widział lub słyszał coś, co pomoże w śledztwie. Jednak w sąsiedztwie stał tylko jeden budynek, znajdujący się dokładnie po drugiej stronie gruntowej drogi, w którą należało zjechać z asfaltowej, żeby dostać się do tych dwóch zabudowań. Rodzina G zeznała, że tego dnia niczego niepokojącego nie słyszeli. Leszek G. wyjaśnił, że jego ojciec i matka pojechali na weekend do rodziny za Wrocław, a on i jego dwaj bracia spędzili wieczór na imprezie ze znajomymi w Jeleniej Górze. Wrócili do domu nad ranem i nie interesowali się tym, co działo się u sąsiadów. Pozostali dwaj potwierdzili te słowa. Śledczy nie mieli żadnego punktu zaczepienia. Snuto przypuszczenia, że być może chodziło o jakieś porachunki lub nierozliczone transakcje. Od jakiegoś czasu Darek O. pomieszkiwał w domu przyszłych teściów. Być może wplątał się w jakieś problemy lub miał coś, co dla kogoś innego było bardzo cenne. Ale ten trop szybko porzucono. Darek O. nigdy nie miał problemów z prawem i nigdy nie przewijał się w materiałach operacyjnych policji. Był porządnym, ciężko pracującym człowiekiem z czystym sumieniem.
Od morderstwa minęły 4 tygodnie. Weronika odwołała ślub i popadła w depresję. Ciężkie czasy przeżywała też jej mama, a policja w tym czasie starała się odnaleźć sprawców. Wyniki laboratoryjne potwierdziły, że krew ujawniona w domu należała tylko do ofiary. Odciski palców należały tylko do mieszkańców. Sprawcy musieli zatem być w rękawiczkach, a to nie ułatwiało zadania. Choć czynności procesowe stały w miejscu, to nie można powiedzieć, że w sprawie nic się nie działo. Często ludziom wydaje się, że jak funkcjonariusze nie mówią o postępach w sprawie, to znaczy, że już o niej zapomnieli. Mało ludzi wie, że poza czynnościami procesowymi są jeszcze czynności operacyjne. Te drugie są niejawne i nikt o nich nie mówi. Zazwyczaj policjant operacyjny dokumentuje tajne czynności w teczce operacyjnego rozpoznania lub rozpracowania, w zależności od charakteru sprawy. W tym przypadku też tak było. Policja we współpracy z Wydziałem Techniki Operacyjnej wykonała szereg czynności niejawnych, o których rzecz jasna nie mówi się na głos. Przełom w tej sprawie nastąpił po 6 miesiącach. Do prowadzących sprawę wpłynęła pilna informacja, że telefon Stanisława został aktywowany. Informacja zawierała dane z karty SIM oraz lokalizację urządzenia. To dawało szansę na rozwiązanie sprawy. Śledczy pojechali do miejscowości oddalonej o 70 km od Jeleniej Góry. Tam zatrzymali mężczyznę, który posługiwał się skradzionym telefonem, skradzionym z miejsca zbrodni. Człowiek ten był zaskoczony obecnością uzbrojonych policjantów. Wyjaśnił, że nie wie, co się dzieje, ale jeżeli chodzi o telefon, to kupił go na targowisku miejskim od jednego ze sprzedawców. Zapłacił za niego 100 złotych i użytkował od kilku dni. To był kolejny trop w sprawie. Szybkie rozpoznanie potwierdziło, że mężczyzna nabył telefon od człowieka, który handlował elektroniką od lat w tym samym miejscu. Po przeprowadzeniu czynności procesowych z udziałem tego człowieka policja ruszyła na rynek. Właściciel stoiska nawet nie próbował kręcić. Doskonale wiedział, od kogo kupił telefon. Przywiózł go Maciej G. Znał go, bo kiedyś z jego ojcem jeździli na tak zwane wystawki do Niemiec. Później przebranżowił się na używaną elektronikę i kontakt z tamtym mężczyzną się urwał. Wszystko, co powiedział, zostało zapisane w protokole przesłuchania świadka z pouczeniem o możliwości postawienia zarzutów karnych w przyszłości.
Dla śledczych w tym momencie nie to było celem nadrzędnym w tej sprawie. Należało zatrzymać niebezpiecznych sprawców morderstwa. I to jak najszybciej. Policja sprawdziła Macieja G. 23-latek mieszkał naprzeciwko miejsca zbrodni. To jego wraz z braćmi przesłuchiwali kilka miesięcy wcześniej. Teraz ta trójka stała się podejrzanymi w sprawie. Tego samego dnia dokonano przeszukania domu i zatrzymano całą trójkę. Zabezpieczono wszystkie buty oraz puszki i skarbonki. Policjanci sprawdzili każdy zakamarek. Leszek G. miał 31 lat. Był najstarszy z braci i to on był najgroźniejszy z nich wszystkich. Miał na koncie kilka wyroków za pobicia, kradzieże i jazdę pod wpływem alkoholu. Waldemar G. był średnim z braci. 27-latek, tak samo jak Leszek, miał bogatą kartotekę policyjną. Rok pozbawienia wolności za kradzieże z włamaniem i pobicie kobiety. Najsłabszym punktem wydawał się Maciej. 23-letni chłopak nie miał do tej pory zatargów z prawem, a przynajmniej nie widniał w policyjnych aktach. Jednak był pod wyraźnym wpływem starszych braci, więc pewnie niebawem on też by tam trafił. Dwóch starszych mężczyzn twierdziło, że ze sprawą nie mają nic wspólnego i nie dotknęli domu sąsiada. Od lat nie byli na terenie tamtego domu, a w dniu morderstwa nie było ich nawet we wsi. Policjanci zadawali te same pytania, co podczas pierwszego przesłuchania i zrozumieli, że mężczyźni kłamią. Pół roku temu byli na imprezie w mieście, a teraz twierdzili, że wyjechali do Wrocławia i gdy wrócili późno w nocy, poszli spać. Nie widzieli stojących na podwórku sąsiada niemalże pod ich oknami radiowozów policyjnych i tłumu gapiów. Maciej G. był wyraźnie przestraszony tym, co się stało. Sama informacja o tym, że grozi mu dożywotnie pozbawienie wolności, sprawiła, że zaczął mówić. Nie miał też wielkiego wyboru, aby uniknąć najwyższej kary. Policja wiedziała, że ich buty pasują do śladów zabezpieczonych na miejscu zbrodni. Świadek zeznał, że to właśnie on sprzedał telefon, który należał do zamordowanego Stanisława. W dodatku w piwnicy znaleziono puszkę pani Haliny, to były mocne dowody, ale wciąż za małe, aby skazać któregoś z nich za morderstwo.
Maciej G. rozpłakał się i wyjaśnił, że od tamtej pory nie przespał spokojnie żadnej nocy. Usiłował się nawet powiesić, ale spanikował. Brat kazał mu pojechać i sprzedać telefon na targowisku miejskim w jednym z okolicznych miasteczek. Maciej wiedział, że na jednym stanowisku handluje znajomy ojca, więc dobił z nim targu i oddał urządzenie za 50 złotych. Chłopak opowiedział, że pomysłodawcą włamania do domu sąsiadów był Leszek. Od kilku dni powtarzał, że Weronika szykuje się do ślubu, więc w domu musi być wódka weselna i gotówka, między innymi dla księdza. Gdy zobaczyli, że sąsiedzi odjechali, pomyśleli, że wykorzystają ten czas i włamią się do domu. Aby nie rzucać się w oczy od strony ulicy, postanowili, że wejdą na teren sąsiada przez furtkę. Znali to miejsce, bo przez wiele lat Stanisław był dla nich jak wujek. Pomagał im, częstował jedzeniem i słodyczami oraz angażował do prac na terenie między domami. Mogli przyjść do niego o każdej porze dnia i nocy i otrzymaliby pomoc. Opiekował się nimi, gdy rodzice wpadali w cuk alkoholowy, a gdy Waldek trafił do więzienia, wysyłał mu paczki. Maciej zeznał, że gdy weszli do domu, drzwi były otwarte. Spanikowali, gdy je otworzyli i zobaczyli Stanisława idącego schodami na górę. Mężczyzna odwrócił się i zaskoczony zapytał, czego chcą i dlaczego nie zapukali. Wtedy Leszek rzucił się na niego, zadając rany nożem. Bił na oślep. Ranny Stanisław usiłował uciec, ale nie miał siły. Leszek dorwał go w sypialni córki. Zadał kolejny cios, po którym 63-latek przestał się ruszać. Wtedy Waldemar podszedł do niego i zadał jeszcze jeden cios w okolice brzucha. Następnie odsunął się na bok i z całej siły uderzył ostrzem noża w podłogę. Później zostawili ofiarę w pokoju i ruszyli do kolejnych pomieszczeń, aby odnaleźć łupy. Okazało się, że w domu było tylko 80 zł i telefon komórkowy. Zabrali go i uciekli tą samą drogą. Przebrali ubrania i pojechali rowerami do miasta. Padał deszcz, ale to ich nie powstrzymywało. Po drodze zobaczyli samochód sąsiadów. To Halina wraz z córką wracały z zakupów.
Maciej G. w zamian za współpracę z policją i prokuratorem usłyszał wyrok 5 lat pozbawienia wolności. Jego starszy brat, Waldek, dostał karę 18 lat pozbawienia wolności. Leszek G. za zorganizowanie przestępstwa i zamordowanie sąsiada usłyszał wyrok dożywotniego pozbawienia wolności. Policja po konsultacjach z prokuratorem odstąpiła od ścigania handlarza z rynku i osoby, która kupiła telefon komórkowy. Groziło im paserstwo. To, co najbardziej oburza w tej sprawie, to fakt, że cała trójka wychowała się z dziećmi mężczyzny, którego zabili z zimną krwią. Od zawsze mieszkali po sąsiedzku i traktowali się jak krewni. Trójka braci kolegowała się ze zmarłym tragicznie Wiktorem i byli zaangażowani w jego pogrzeb. Co się zatem zmieniło, że postanowili skrzywdzić tę rodzinę? Po co brali noże, skoro nie mieli zamiaru nikogo skrzywdzić? Tego nigdy nie wyjaśnili. Po przesłuchaniu Macieja G. policja wróciła na miejsce zbrodni. Faktycznie przy łóżku Weroniki odnaleziono ślad po ostrzu noża, o którym mówił 23-latek. Rok po śmierci Stanisława zmarła jego żona. Kobieta odeszła we śnie. Nie pogodziła się z utratą kolejnej ważnej osoby. Weronika początkowo wyprowadziła się do Darka. Dziś są małżeństwem i mieszkają w Londynie. Dom rodziny Z został sprzedany w 2019 roku. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego podcastu i jeżeli się Wam podobał, wesprzyjcie go łapką w górę. Zasubskrybujcie też mój kanał, aby pozwolić mu się rozwijać. Jutro o godzinie 18 zapraszam Was na mój drugi kanał na premierowy odcinek Mrocznych Sekretów. Do usłyszenia.